Wyniszczonym.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, dzień dobry, na co się pan uskarża?
Uskarżam się, pani doktor, na wyrostka. Eee!
Rozumiem, rozumiem, na wyrostka, pewnie się chuligani.
Eee!
Nie leży to wprawdzie w mym zakresie zawodowym, ale młoda lekarka na lub... Ale młoda lekarka na rubieży musi otwierać się na szeroki wachlarz zjawisk, być powiernicą, matką, psychologiem i dobrze pojętą spowiednicą pacjenta. Domniemywam, że pan jako ojciec stanął aktualnie na rozdrożu.
No. Eee, czy mogę się położyć? Bo odnoszę wrażenie, że konam.
Proszę, proszę się położyć. Stwierdzam jednak, że jest pan zbyt wrażliwym. Rodzice muszą dawać odpór swej generacji, która przeżywa przejściowy kryzys dojrzewania. Młodzież mamy dobrą, a jej chwilowa nieadekwatność do epoki.
O, zdaje mi się, że on pękł.
A widzę, że przejął pan od syna żargon młodzieży, bo pęknięcie oznacza, jak zapodała literatura gniewna, załamanie się. Nic nie szkodzi, jeżeli on pękł. Jest to albowiem właśnie wyrwa, którą może pan skutecznie nasączyć ideałem.
Eee!
Pacjent znienacka pokrył się sinicą i doznał zapaści, wskazując ostatnimi siłami palcem kciukiem na swój brzuch. W tym momencie przeszyła mię błyskawica wiedzy zawodowej. Wyżej wymieniony wyrostek nie był widocznie, jak domniemywałam, synem Denata, tylko robaczkowym. Opanowała mię przytomność umysłu. Błyskawicznym cięciem otworzyłam pacjentowi jamę. Oczom mym ukazał się wtedy widok nieopisany. Robaczkowy wyrostek, rozdęty do granic wytrzymałości, pękł był z hukiem w mej obecności. I zawartość septyczna rozlała się po jamie, wypełniając ją nieprzyjemnym bulgotem. Z tej masy wystawały tu i ówdzie sperforowane końcówki jelit i narządów, których z prędkości nie mogłam nawet zidentyfikować. Posłuszna memu doświadczeniu postawiłam na kartę. Wylałam pacjentowi do brzucha cały posiadany limit nadmanganianu potasu.
Przez co uzyskałam antyseptykę. Następnie wyrżłam narządy nie nadające się już do użytkowania. Całość przycerowałam i ściągłam jamę catgutem.
B!
Już po wszystkim jest pan uratowany.
Rzeczywiście czuję dalszą, istotną poprawę. Jakże ja się tym złotym rączkom zewanżuję.
Wdzięcznym sercem i kopertą, o której nawet nie warto wspominać. A propos, czy posiada pan syna?
Niestety, tylko curuchnę.
Udaną?
Nie bardzo. Strasznie się, żeby nie użyć wulgarności szlaja.
Proszę więc do niej zastosować me uwagi przedoperacyjne.
Nie omieszkam, z góry dziękuję i żegnam.
I tak, ustrzeliwszy dwa nabrzmiałe problemy za pomocą jednego strzału, pogrążyłam się w słusznej dumie młodej lekarki, która na wysuniętej w teren placówce musi odznaczać się omnipotencją. Do usłyszenia.